Syn, dzisiaj jest dzień, w którym niebo pochyla się nad ziemią, aby do ciebie dotrzeć. Posłuchaj teraz mojego głosu, gdyż przychodzi on jak delikatny wiatr, który dotyka najgłębszych zakamarków twojej duszy. Dziś przychodzę do was z prezentem, który zmieni wszystko. Cud. Nie byle jaki cud, ale jego cud. Ta, na którą tak długo czekałeś, ta, za którą modliłeś się w ciszy, gdy nikt nie słuchał, gdy nawet ty myślałeś, że ja nie słucham. Ale ja zawsze słuchałem. Zawsze tam byłem. Widziałem twoje ukryte łzy, słyszałem twoje modlitwy w nocy, kiedy nie mogłeś spać i czułem twój ból, jakby był moim własnym. Ponieważ ty, moje dziecko, jesteś częścią mnie. Nie jesteś tylko stworzeniem. Jesteś mój. Wybrany. Oddzielić. Zapisane. Dziś przychodzę, aby dać wam radość. Nie chodzi o byle jaką radość, to radość, która pojawia się nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się szare. To jest to, co się odradza, nawet gdy serce jest zmęczone. To radość, która pochodzi z mojego ducha, której świat nie rozumie, ale którą odczujesz jako światło i potężny ogień zapalający się w twoim wnętrzu. Dziś oddaję ci to, co zostało ci zabrane, co zabrał czas, co strach próbował wymazać. Przywracam ci twój śmiech, iskrę w twoich oczach, twoją nadzieję. A co najważniejsze, przynoszę wam pokój. Ten spokój, który nie wydaje żadnego dźwięku, ale uspokaja burzę w twoim wnętrzu. Dzisiaj jest ten dzień, w którym moja ręka dotyka twojej rzeczywistości i przemienia wszystko wokół ciebie. Nie ze względu na swoją siłę. Nie dlatego, że na to zasługujesz. Ale poprzez moją miłość, która jest wieczna, niezmienna, niezachwiana. Zaskoczyłeś mnie, synu. Twoja wiara, choć mała, choć niekiedy drżąca, dotarła do mego serca jak krzyk przebijający niebo. Nie przestałeś wierzyć, nawet gdy wszyscy wokół mówili, że to niemożliwe. Wytrwałeś, nawet gdy jedyną odpowiedzią była cisza. Zmuszałeś się do modlitwy, gdy nie miałeś już sił stać. I poruszyło mnie to w sposób, którego sobie nie wyobrażasz. Nie wiesz, jak bardzo twoja wiara poruszyła niebiosa.
I dziś, w odpowiedzi na twoją wytrwałość, wstaję z tronu, aby działać w twoim imieniu. Wysyłam do ciebie aniołów. Otwieram drzwi, które były zamknięte przez lata. Zmieniam zdanie. Zrywam niewidzialne łańcuchy. Uwalniam twój umysł. Uzdrawiam twoje emocje. I zaświadczam wam, że tak się stało. Cud już się rozpoczął. Synu, wiem wszystko. Widziałem każdą chwilę, w której myślałaś o tym, żeby przestać. Byłem tam, gdy nikogo innego nie było. Niosłam cię, kiedy myślałeś, że idziesz sam. I nadszedł czas zadośćuczynienia. Wszystko, co straciłeś, zostanie odzyskane. Wszystko, co sprawiło ci ból, stanie się świadectwem. Piszę nową historię twoim życiem i nie ma takiej siły na świecie, która mogłaby powstrzymać moją decyzję. Dzisiaj jest dzień, w którym twoje życie zaczyna stawać się niezwykłe. Ponieważ ci, którzy mają wiarę, którzy ufają, którzy prawdziwie się poddają, widzą, że to, co niemożliwe, staje się rzeczywistością. I to właśnie się z tobą stanie. Przygotuj się, synu. Doświadczysz tego, czego twoje oczy nie widziały, czego twoje uszy nie słyszały, czego twoje serce nawet sobie nie wyobraziło. Kocham cię. Więcej niż możesz zrozumieć. Więcej niż czujesz. A moja miłość do ciebie jest największą gwarancją, że nic, absolutnie nic, nie pójdzie źle. Nawet jeśli pojawią się trudności, będę z tobą. Nawet jeśli nadejdą próby, będę twoją ucieczką. Nawet jeśli wszystko wydaje się ciemne, będę twoim światłem. A kiedy wszyscy pójdą, ja nadal tu będę. Ponieważ jestem twoim ojcem. I dziś z całą mocą niebios oświadczam, jesteście błogosławieni. Jesteś wyleczony. Jesteś wolny. Zostałeś wybrany. Jesteś mój. I to wystarczy, żeby wszystko zaczęło się zmieniać. Synu, teraz, kiedy dałem ci cud, teraz, kiedy udostępniłem ci to, co twoje oczy pragnęły ujrzeć, nie zapominaj o jednym, to dopiero początek. To nie jest koniec twojej podróży, to początek nowego sezonu. Stacja, na której twoja wiara będzie twoim kompasem, na której twoje posłuszeństwo będzie twoim mostem, na której twoja zażyłość ze mną będzie twoją tajemną siłą.
Wezwałem was nie tylko do przyjmowania, ale także do życia na poziomie, którego świat nie rozumie. Nie jesteś zwyczajny. Nosisz w sobie esencję nieba. Masz tożsamość wykraczającą poza to, co naturalne. A teraz, kiedy cię podniosłem, teraz, kiedy cię przywróciłem, zapraszam cię, abyś podążał ze mną wyższą ścieżką, po której niewielu decyduje się kroczyć. Większość pragnie błogosławieństwa, lecz niewielu pragnie związku. Ale ty, synu, masz coś innego. Widziałem to w twoim sercu. Chciałeś mnie nawet wtedy, gdy wszystko zdawało się rozpadać. Oddawałeś mi pokłon w dolinie, gdy góry były daleko. Szukałeś mnie w ciszy, gdy odpowiedzi zdawały się niedostępne. I dlatego zabieram cię teraz w miejsce, w którym twoja wiara stanie się autorytetem. Twój głos usłyszą ci, którzy kiedyś tobą gardzili. To, co kiedyś było powodem wstydu, stanie się twoim największym świadectwem. To, co było twoim najgłębszym bólem, będzie twoją najwyższą mównicą. Ponieważ ja, Pan, twój Bóg, upieram się przy używaniu twoich blizn do leczenia innych. To, co było łzą, jest teraz posługą. To, co było ciężarem, stało się namaszczeniem. To, co było walką, stało się zwycięstwem. Ale posłuchaj, synu. Nie po to wydobyłem cię z grobu, abyś żył i zajmował się skarbami tego świata. Zabrałem cię, abyś mógł świecić światłem, które pochodzi ode mnie. Wielu nadal nie ma o tym pojęcia. Są serca, które krzyczą tak, jak ty krzyczałeś. A teraz wysyłam to tobie jako odpowiedź. Włożę słowa w twoje usta. Wykorzystam cię w miejscach, o których nigdy nie śniłeś, że możesz tam dotrzeć. Otworzę ścieżki, którymi nikt jeszcze nie szedł. I wszyscy będą wiedzieć, że jestem z tobą. Nie dlatego, że jesteś doskonały, ale dlatego, że dałeś z siebie wszystko. Nie dlatego, że wiesz wszystko, ale dlatego, że ufasz. A twoje zaufanie daje mi wolność, aby działać poprzez ciebie na wiele potężnych sposobów. Zobaczysz cuda na własne oczy.
Będziesz kanałem uzdrowienia dla wielu. Swoją obecnością dotkniesz zatwardziałych serc, bo to moja obecność w tobie dokona różnicy. A kiedy cię zapytają, skąd pochodzi twoja siła, twoja mądrość, twój pokój, odpowiesz po prostu, pochodzą od mojego Ojca. I ja tam będę, potwierdzając każde słowo znakami, zaopatrzeniem i łaską. Zadbam o każdy szczegół. Żadna obietnica nie zostanie zapomniana. Żadna modlitwa nie zostanie zignorowana. Żadna łza nie pójdzie na marne. Skończę to, co zacząłem. Synu, przygotuj swój dom. Przygotuj swoje serce. Ponieważ to, co nadchodzi, jest większe, niż się modliłeś. Przygotowuję boskie połączenia, nieoczekiwane okazje, drzwi, których nie było nawet w twoich planach. Zaskoczę cię w sposób, o który nie prosiłeś, ale którego zawsze potrzebowałeś. Zajmę się twoimi sprawami. Przywrócę relacje. Wywyższę tych, których kochasz. A to wszystko nie jest wynikiem twojej siły, to dlatego, że zdecydowałeś się mi zaufać, nawet jeśli łatwiej było wątpić. I za to cię wynagradzam. Nagroda dla tych, którzy nie ustąpią. Nagroda dla tych, którzy pozostaną. Jesteś pod moją obietnicą. A obietnica, którą ci złożyłem, synu, została dotrzymana. Czekanie dobiegło końca. Czas udręki minął. Czas żniw. Czas iść dalej. Czas żyć na nowo. Czas stać się świadkiem niemożliwego. I nie ma znaczenia, co mówią. Nieważne, kto ma wątpliwości. Jestem twoim Bogiem. I kogokolwiek wybiorę, tego nikt nie może cofnąć. Nikt nie może powstrzymać tego, co zaplanowałem osiągnąć w twoim życiu. A teraz idź, synu. Idź z wiarą. Idź śmiało. Podążaj z nadzieją. Ponieważ idę przed tobą. I dokądkolwiek pójdziesz, będę z tobą. A jeśli strach spróbuje powrócić, pamiętaj, zawołałem cię po imieniu. Jesteś mój. A ktokolwiek jest mój, nigdy nie chodzi sam.
Syn, teraz, gdy podążasz nową ścieżką, którą dla ciebie przygotowałem, jest coś, co musi zakorzenić się głęboko w twoim sercu. Pewność, że nic, absolutnie nic, nie będzie w stanie oddzielić cię od mojej miłości. Będą dni, gdy wiatr będzie wiał mocno, a chmury będą próbowały zaciemnić horyzont twojej duszy. Ale w tych dniach pamiętaj, jestem twoją skałą. Jestem twoją kotwicą. Jestem twoją ucieczką. Wróg może nawet próbować cię zdezorientować, rzucając strzały wątpliwości, głosy podważające to, czy naprawdę zostałeś powołany, czy naprawdę zostałeś wybrany. Ale w tych chwilach zamknij oczy i posłuchaj mojego głosu w tobie, mówiącego, jesteś moim dzieckiem. Wybrałem cię, zanim się urodziłeś. Ukształtowałem cię moimi własnymi rękami. Oddzieliłem cię dla wiecznego celu. Ponieważ tego, co w tobie zbudowałem, nikt nie może zniszczyć. To, co zasiałem w twoim wnętrzu, nie może zostać wyrwane przez czas, strach ani przeszłość. Teraz, gdy żyjesz według mojej obietnicy, musisz nauczyć się wytrwałości. Tak, zostań. Choć łatwo jest zacząć wierzyć, to wytrwanie w wierze staje się wyzwaniem, gdy wszystko wydaje się przeczyć temu, co zostało obiecane. Dlatego powiadam wam, strzeżcie waszej wiary, jak skarbu pilnie strzeżonego. Karm ich moim słowem, wzmacniaj ich swoją modlitwą i podlewaj ich swoją modlitwą. Wróg nie będzie w stanie powstrzymać mojej decyzji, ale będzie próbował cię zmęczyć, rozproszyć twoją uwagę i zniechęcić. Ale nie upadniesz. Ponieważ sam ich wspieram. Ja sam będę twoim odpoczynkiem w bitwach. Dam ci strategię, którą możesz zastosować, gdy twoje oczy nie będą w stanie dostrzec wyjścia. A kiedy poczujesz się za mały, pamiętaj, ja jestem wielki w tobie. Ważne nie jest to, co potrafisz. Chodzi o to, co już zrobiłem. Synu, nowe namaszczenie spływa na twoje życie. Namaszczenie, które pozwala ci zrobić więcej, niż kiedykolwiek uważałeś za możliwe. Przyniosę dary, które były uśpione, dopóki się nie obudzą. Będą dni, w których zaskoczy cię odwaga wypełniająca twój głos i mądrość płynąca z twoich ustęp. Nie bój się, to jest mój duch. Wykorzystam cię tam, gdzie nikt nie wierzył, że znajdziesz dla siebie miejsce. Zabiorę cię do miejsc, w których zostałeś odrzucony.
I tam pokażę, że bez względu na to, kogo wywyższę, nikt nie będzie w stanie go obalić. Będziesz się rozwijać pośród chaosu. Będzie kwitnąć na ziemiach, które wszyscy nazywali jałowymi. Bo kiedy podejmę decyzję o działaniu, nawet najsuchsza gleba nie powstrzyma wzrostu nasion. Ty jesteś tym nasionem. A teraz nadszedł czas żniw. Ale posłuchaj uważnie, mój synu, nie zatrać się w błogosławieństwach. Nie pozwól, aby oklaski przyćmiły twoją istotę. Nie wymieniaj swojej bliskości ze mną na sceny, sławę, uznanie. To, co buduję w twoim życiu, jest wieczne i żeby to osiągnąć, twoja istota musi się nieustannie poddawać. Nie szukam tylko chętnych rąk do pracy. Szukam całych serc. Nie zapomnij, skąd cię mam. Nie zapomnij dni, gdy tylko mój głos był dla ciebie pocieszeniem. Te momenty stanowią podstawę twojego autorytetu. Każdy, kto nigdy nie był na pustyni, nie jest w stanie docenić deszczu. Ale ty, synu, znasz przyjemność czekania, więc będziesz potrafił docenić każdą spełnioną obietnicę. I nadejdzie taki czas, bardzo niedługo, kiedy spojrzysz wstecz i powiesz, warto było czekać. I będę tam, uśmiechnięty, bo zawsze wiedziałem, czego się spodziewać. Kiedy wszyscy stracili nadzieję, zobaczyłem twoją przyszłość. Kiedy świat powiedział nie, ja już napisałem tak. A teraz idź. Krocz bez strachu. Krocz pewnie. Ponieważ każdy twój krok jest już zgodny z moim planem. A nawet opóźnienia, z którymi się zmagałeś, wykorzystałem, by cię chronić. Nawet słowa nie, które cię zraniły, były dla mnie ogrodzeniem, które postawiłem, żebyś pozostał na właściwej ścieżce. Synu, kocham cię miłością wieczną. A miłość wieczna nie więdnie, nie więdnie, nie umniejsza się. A gdy zawiedzie wszystko inne, gdy wszystko inne łajdy się niestabilne, ta miłość będzie twoją skałą. Nieważne, co mówią. Bez względu na to, co próbują ci zrobić. Jesteś mój. Jesteś spadkobiercą. Jesteś żywą obietnicą. I pójdę z tobą aż do końca.
I pamiętaj, koniec nie oznacza porażki. Dla mnie koniec jest zawsze nowym początkiem. A twój nowy początek już się rozpoczął. A teraz, z sercem pełnym wdzięczności, chcę zwrócić się bezpośrednio do was, którzy przeszliście aż tutaj, którzy słyszeliście każde słowo, którzy poczuliście obecność Boga wkraczającą w otoczenie, w którym się znajdujecie. Ten film to nie tylko przesłanie. To jest spotkanie. Spotkanie pomiędzy Tobą, żywym słowem i głosem Ojca, który woła Cię po imieniu. A jeśli to poruszyło Twoje serce, jeśli jakakolwiek część tego przesłania naprawdę do Ciebie dotarła, to proszę Cię, zachowaj to dla siebie, podziel się tym z kimś, kto potrzebuje to usłyszeć i kontynuuj podróż wiary, ponieważ Bóg ma jeszcze wiele do zrobienia w Twoim życiu. Chcę również z całego serca podziękować każdemu subskrybentowi tego kanału. Nie jesteście tylko liczbami, jesteście rodziną, która rośnie wraz ze mną z każdym filmem, z każdą wiadomością. Każdy komentarz, który zostawisz, każde amen, każde słowo wsparcia, każde udostępnienie, wszystko to są nasiona, które sadzisz w tej posłudze. To dzięki waszemu wsparciu nadal tu jestem, silny, będąc narzędziem w rękach Boga, by nieść światło, wiarę i nadzieję tym, którzy tego potrzebują. Jesteś częścią tego. Jesteś odpowiedzią na modlitwę. I modlę się za was każdego dnia, prosząc, aby Pan wynagrodził wam podwójnym błogosławieństwem wszystko, co zrobiliście dla tej pracy. Jeśli jeszcze nie jesteś zarejestrowany, skorzystaj z tej chwili i dołącz do tej rodziny wiary. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić żadnych wiadomości, ponieważ z każdym nowym filmem niebo ma coś nowego do przekazania twojemu życiu. A jeśli ta wiadomość się zbudowała, zostaw w komentarzu wierzę, ponieważ to jeszcze bardziej wzmacnia łańcuch wiary, który wspólnie zbudowaliśmy. Niech Bóg błogosławi Twoje życie, Twój dom, Twoją rodzinę. Oby to przesłanie nadal rozbrzmiewało w waszych sercach w nadchodzących dniach. I pamiętaj, nie jesteś sam. Bóg jest z tobą. I tutaj, na tym kanale, zawsze będzie dla ciebie miejsce na żywe słowa. Dziękuję bardzo, że dotrwaliście ze mną do końca tego filmu. Do zobaczenia następnym razem, a do tego czasu niech pokój Boży będzie z wami, gdziekolwiek się udacie. Niech Bóg cię błogosławi i do następnego razu.